I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Cześć, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Na wstępie chciałbym Wam przedstawić nową serię na kanale, którą już dawno planowałem, a w niej przedstawię Wam mody, które używam podczas serii Zagrajmy Farming Simulator 2022, a są to mody, które w dość dużym stopniu sprawiają, że gra staje się dla mnie realniejsza. No i dzięki nim, moim zdaniem, gra ma swoje drugie, lepsze życie i choć troszeczkę mogę poczuć się jak prawdziwy rolnik. Jeśli którykolwiek mod Wam się spodoba, to w opisie pod filmikiem będą podane linki do strony, gdzie będzie można bez problemu sobie te mody pobrać. Ale pamiętajcie, zawsze po pobraniu danego moda, zawsze, ale to zawsze warto zrobić kopię save'a, a dopiero potem sprawdzić, czy mod nie popsuje nam czasem gry. A więc zapraszam na pierwszy odcinek serii modów dla gry Farming Simulator 2022. Realnie na Gospie. A na pierwszy ogień leci mod o nazwie Manual Attach, czyli mocowanie ręczne. Ten mod wymusza ręczne podłączanie lub odłączanie narzędzi, przyczep, wałków napędowych oraz kabli. Zademonstruję Wam, jak to odbywa się bez moda. I wsiadamy do ciągniczka, podjeżdżamy na przykład pod obciążnik. O, za szybko. Wciskaliśmy Q i z automatu nam się podłącza i podnosi. Teraz jedziemy pod kultywator.
Dobra, i podłączamy. I odjeżdżamy. To samo z siewnikiem. Wystarczyło blisko podjechać. O, już na ekranie pojawił się nam napis przyłącz. Wciskaliśmy Q. Z automatu nam się podłączają zarówno kable, jak i wałek napędowy do siewnika. No i wystarczyło tylko odjechać. Już był gotowy do pracy. Tutaj mamy przyczepę. To ten sam manewr, czyli podjechanie. Nawet nie blisko, nawet zobaczcie. Tutaj wystarczyło. Wciśnięcie klawisza Q powodowało od razu z automatu podłączanie przyczepy wraz z kablami i wystarczyło już tylko i wyłącznie odjechać. Mamy jeszcze tutaj, słuchajcie, kombajn. Kombajnem podjeżdżamy, włączamy klawisz Q, podłącza nam się wałek, zarówno kable i wystarczyło odjechać. To samo, słuchajcie, z odłączaniem. Wystarczyło sobie podjechać w dane miejsce, gdzie chcieliśmy zrzucić header na przykład i wystarczyło wcisnąć klawisz Q. Wszystko nam się odłącza. Teraz odłączanie przyczepy. Wystarczyło wcisnąć klawisz Q. Przyczepa została odłączona, można było odjechać. Teraz siewnik, to samo, nawet można, w sumie to można było go obniżyć. Odłączamy i odjeżdżamy. I kultywator, możemy go obniżyć, postawić na ziemi, wcisnąć klawisz Q i odjechać. A teraz już, słuchajcie, z modem. Podjeżdżamy na odpowiednią odległość, też musi być troszkę bliżej. Teraz nam się pojawił napis podłączanie. Oj, no tak, o właśnie. Dobra, podłączyliśmy, ale zauważcie, że kultywator nawet nie poszedł w górę, musieliśmy go sobie sami w górę podnieść. I to samo z odłączaniem. Na dół i odłączamy. I odjeżdżamy.
Teraz siewnik. Podjeżdżamy dosyć blisko. Tutaj już musimy sami podłączyć zarówno siewnik tutaj, jak i wałek, jak i kable. Czyli tak, podłączamy. Teraz wałek, kable, <laughs> no i wałek. I teraz dopiero możemy podnieść. I jest gotów do pracy. I mamy przyczepę. Podjeżdżamy pod przyczepę, dosyć blisko. Może za blisko. Dobra, podłączamy. I kable. I już powinno działać. Z kombajnem troszkę inna sytuacja. Tutaj wystarczyło podjechać. Sam bierze header w górę, ale już wałek musimy podłączyć sobie sami wraz z kablami. I możemy odjeżdżać. Odłączanie. Odłączamy kable, wałek, header na dół i odłączamy z kabiny. Dobra, i to wszystko. Następny mod, którego gorąco Wam polecam, jest to Exhaust Extension. Naprawdę jestem z niego bardzo zadowolony. Słuchajcie, jest to skrypt, który dodaje realistyczne efekty cząstek dymu do wszystkich pojazdów, a intensywność zależy na przykład chociażby od obciążenia silnika. Także gorąco polecam. Na przykładzie Zetora 160/45 pokażę Wam, jak to wygląda. Najpierw, słuchajcie, wyłączony jest ten mod. Uruchomimy silnik. Na początku będzie widoczny dość bardzo, ale później zaniknie. I właśnie widać, dodamy gazu. Teraz mod już jest załączony. Widać ścieżkę dymu. Teraz podjedziemy troszeczkę do przodu i ten dym jest coraz bardziej widoczny. Widzicie?
Teraz ciągnik jest z obciążeniem. Na lawecie dźwiga kolejny traktor. Załączamy silnik. Jest teraz bez moda, słuchajcie. I to wygląda tak. Już troszeczkę ten dym już jest wyraźniejszy, bo i obciążenie też. Teraz mod jest załączony. Włączamy silnik. Cały czas widać dym unoszący się z rury. I teraz damy mu pod obciążeniem. Kolejnym modem jest Penalty for Crop Destruction. Ten mod, słuchajcie, wprowadza karę za niszczenie upraw NPC-ów. Zapewne kto chciał urealnić sobie jeszcze bardziej rozgrywkę, ma załączone w opcjach gry niszczenie upraw. Tylko co z sąsiada polem, który jest chociażby obok nas i co jeśli wjedziemy mu w szkodę? No, gra dawała tylko możliwość niszczenia swoich upraw. Dawała, bo oto mod, który jeszcze bardziej urealnia grę, bo i wjeżdżając na pole sąsiada będziemy już mogli mu zniszczyć jego plony. Ale, z tym się wiążą pewne konsekwencje. Za te szkody będziemy musieli mu zapłacić. Z przodu widzimy swoje pole, mamy na niej pszenicę, wjadę zarówno na swoje pole, jak i na sąsiada. Uruchomimy silnik i jedziemy. Za sobą zostawiamy ślad zniszczenia plonów. Teraz wjeżdżamy na sąsiada. Zwróćcie uwagę na ilość pieniędzy. Proszę bardzo, plony uległy zniszczeniu. Jaki koszt? Minus 729. To by było na tyle. W kolejnym odcinku pojawi się dużo, dużo więcej zarówno modów, które pomagają w rozgrywce, ale i modów różnych sprzętów rolniczych, jak i budynków. A z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Cześć!